Na przełomie VII i VIII wieku na stepach Mongolii żyły liczne koczownicze plemiona, często ze sobą walczące. Wśród nich wyróżniał się Temudżyn, który zjednoczył plemiona mongolskie. W 1206 roku na zjeździe wodzów ogłoszono go Czyngis-chanem, czyli władcą wszystkich ludzi, dzięki czemu powstało Imperium Mongolskie. Czyngis-chan zbudował armię opartą na dyscyplinie, szybkości i taktyce. W tym czasie na terenach dzisiejszych Chin znajdowało się państwo dynastia Jin, gdzie cesarzem był cesarz Xuanzong, który rządził od 1213 roku. W 1211 roku Mongołowie rozpoczęli ofensywę przeciwko dynastii Jin, przekraczając Wielki Mur. Następnie w 1215 roku Mongołowie zdobyli Songów, czyli dzisiejszy Pekin, gdzie miasto zostało splądrowane i zniszczone, przez co stolicę przeniesiono do Kaifengu, a cesarzem został Aizong. Walki z Chinami trwały nadal, ale z przerwaniem. Następnie Mongołowie podbili Imperium Zachodnich Lion, po czym skierowali się na zachód Azji, gdzie znajdowało się Imperium Chorezmiaków, gdzie władcą był Ala ad-Din Muhammad II. W latach 1219-1221 Mongołowie zorganizowali kampanię przeciwko Imperiowi Chorezmiaków, gdzie podbili znaczną część imperia, a władcą został Dżalal ad-Din Manguberti, po czym w 1232 roku Mongołowie zdobyli całe imperium. W międzyczasie w 1230 roku armia mongolska pod wodzą generała Subedeja przybyła na terytorium Kaukazu. W 1231 roku Mongołowie najechali południowy Kaukaz, w tym Azerbejdżan oraz Gruzję. Mongołowie podbili cały Azerbejdżan, ale Gruzja stawiła im opór. Niestety została pokonana w bitwie nad rzeką Kodori. Następnie Mongołowie na terenie Chin podbili państwo Xia. Następnie w 1227 roku doszło do największego wydarzenia w historii świata, ponieważ umarł Czyngis-chan. Ej, a ty żyjesz? Nie odzywa się, czyli nie. A kolejnym władcą Chanem został Totu, który był regentem i władał tylko rok. Po nim chanem został Ugedej, rządził on od 1229 roku. Stolicą Imperium Mongolskiego została Karakorum w 1234 roku. Mongołowie chcieli podporządkować sobie dynastię Jin, więc zawarli sojusz z dynastią Song, która też walczyła z dynastią Jin na południu. W 1234 roku Mongołowie i Chińczycy wspólnie zdobyli Kaifeng, a cesarz dynastii Jin uciekł. Przenosząc się na południe Azji, na terenach dzisiejszych Indii i Pakistanu znajdowało się państwo Sułtanat Delhijski, gdzie od 1221 roku Mongołowie najeżdżali państwo, przez co było zniszczone, ale nigdy nie zostało wchłonięte do Imperium Mongolskiego.
W tym czasie na Półwyspie Koreańskim znajdowało się królestwo Goryeo, które zostało wasalem Mongolii. Po czym Mongolia włączyła do swojego imperia tereny dzisiejszych Chin, gdzie nie znajdowało się żadne państwo. Następnie Mongołowie rozpoczęli swoje ogromne podboje na zachód, gdzie na drodze napotkali sułtanat Rum. Podczas walk w 1243 roku doszło do bitwy pod Kuze-Dagh, gdzie armia sułtanatu Rum została rozbita przez Mongołów. Po tej bitwie sułtanat Rum stał się państwem wasalnym wobec Imperium Mongołów. Mongołowie wymuszali na sułtanach Rum płacenie trybutu i uzależnili ich politykę od siebie. Przed najazdem Mongołów na sułtanat Rum w 1236 roku Mongołowie przeprowadzili główną inwazję na Królestwo Gruzji, przez co Gruzja stała się ich wasalem. Od VIII wieku Ruś Kijowska była rozbita na wiele księstw, co czyniło ją podatną na ataki. Mongołowie dowodzeni przez Butu-chana rozpoczęli ekspansję na zachód. W latach 1237-1238 Mongołowie zniszczyli księstwa północno-wschodnie, między innymi np. Riazań. W 1240 roku Mongołowie zdobyli i spalili Kijów, który był stolicą Rusi, przez co Ruś Kijowska została włączona do Imperium Mongolskiego. Następnie Mongołowie skierowali się w stronę Polski, gdzie od 1138 roku trwało rozbicie dzielnicowe, przez co Polska była słaba. W 1241 roku Mongolia najechała Polskę, później, bo 9 kwietnia 1241 roku odbyła się bitwa pod Legnicą, gdzie wojska księcia Henryka II Pobożnego zostały rozbite, sam książę poległ. Mongołowie nie poszli na zachód, ponieważ skupili się na kampanii na Węgrzech. W tym czasie królem w Królestwie Węgier był król Beli IV. W kwietniu 1241 roku odbyła się bitwa nad rzeką Sają, gdzie Mongołowie pokonali armię węgierską. Niespodziewanie w 1242 roku Mongołowie się wycofali, ponieważ umarł wielki chan Ugedej. Przez najazdy Mongołów w Królestwie Węgier zginęło nawet do 1/3 ludności, a wsie i miasta zostały spalone i zniszczone. Podsumując, ekspansja mongolska była ogromnym wydarzeniem w historii świata i Europy, ale na Mongołów czekało ogromne nieszczęście.